Kochani, tak jak pisałam w relacji, na moim fanpage'u jest takie krótkie wideo, w którym mówię o takiej jednej podstawowej rzeczy, jednym podstawowym błędzie, który jest popełniany. Oczywiście tych błędów jest dużo, dużo więcej, ale w tym jednym wideo mówię o tym jednym błędzie, który jest popełniany najczęściej. W koncepcie holistycznego podejścia do zdrowia, do ciała, do umysłu, do zdrowej sylwetki, do poprawy jakości życia, bardzo mocno liczy się właśnie taki holizm, czyli nie tylko skupienie na jakimś tam jednym wycinku, tak jak najczęściej to jest, że ktoś się skupia tylko na diecie albo tylko na treningu, to wówczas nie zadziała tak dobrze, <clears throat> bo bardzo często na przykład problemy w diecie wynikają z zupełnie innych problemów, które mamy, nie wiem, w życiu, tak, albo w jakichś podobnych ym, aspektach, w innych aspektach życia. No, może dla przykładu, tak, żeby to jaśniej brzmiało. Bardzo często zgłaszają się do mnie kobiety i myślą, że tylko i wyłącznie dieta spowoduje, że one zmienią sylwetkę. Bardzo często się zdarza, że ludzie myślą, że yy, ja tak często słyszę, siedemdziesiąt procent efektów to jest dieta. siedemdziesiąt procent efektów to jest dieta. Słuchajcie, to nie jest tak, że yy, jedna rzecz załatwi sprawę. Jedna rzecz nie załatwi ci sprawy, sprawy, jeżeli nie będziesz dbać o inne aspekty typu odpowiednia ilość aktywności fizycznej. I ja naprawdę nie mówię o mierzeniu kroków, ja naprawdę nie mówię o piciu większej ilości wody, bo to są takie frazesy powtarzane wszędzie. Natomiast yy, chciałam się odnieść yy, jakby do tych, tego procentowego mówienia o tym, jak yy, ważna jest ta dieta. Oczywiście, że jest ważna. Ja nie twierdzę, że nie. Natomiast takie powiedzenie, że dieta to siedemdziesiąt procent efektów. Dieta to siedemdziesiąt procent efektów albo nawet dziewięćdziesiąt procent czasami słyszę. To ja się za głowę chytam. I sobie myślę, tak, jasne, dieta po prostu wszystko ci załatwi. Jeżeli ym, twój układ wchłaniania składników odżywczych nie działa prawidłowo, to nawet najlepsze jedzenie, bio, eko i, i w ogóle z najwyższej półki ci nie pomoże. Jeżeli się nie ruszasz, nie powodujesz, że nie wiem, twoje jelita pracują dobrze właśnie dzięki, poprzez ruch też, tak? Poprzez dbanie o ym, obniżenie nadmiernego stresu, tak? A także inne elementy, biohacking, y, mindset, y, obniżanie stresu, o czym już mówiłam. To, ta, to żadna dieta ci nie pomoże, tak? Bo te składniki odżywcze ci się nie wchłonią z tej diety. Z na, najlepszych składników, eko, bio i tak dalej. Możesz sobie kupować i po prostu nic ci to nie da.
Więc ważne jest właśnie takie podejście holistyczne. Natomiast ja chciałam powiedzieć w ogóle, mm, z czego się wzięło takie bezmyślne trochę, w mojej opinii, powtarzanie tego frazesu, że dieta to siedemdziesiąt procent, czy tam dziewięćdziesiąt procent. To ja Wam powiem tak. To się wzięło z podejścia, to jest podejście kulturystyczne. Dlaczego? Z bardzo prostego powodu. Dlatego, że taki kulturysta czy kobieta, która się przygotowywuje do zawodów sylwetkowych, trenowałam ten sport pięć lat, więc mogę się wypowiedzieć. Jakby taka osoba nie ma w ogóle um, problemu z tym, żeby pójść na trening. Nie ma żadnego problemu, tak? Bo my sportowcy, my kochamy treningi. No jakby nie było, tak? Ludzie, którzy kochają się ruszać, kochają treningi i nie mają problemu z tym, żeby na ten trening pójść. Natomiast we wszelkich sportach, o właśnie, jeszcze w sportach walki, we wszelkich sportach tego typu, gdzie jest ym, jakby liczy się zbicie wagi, czy zbicie procentu y, otłuszczenia ciała, tkanki tłuszczowej do bardzo niskiego poziomu, tak, ponieważ zarówno w sportach sylwetkowych, jak i w sportach walki liczy się niska masa ciała, a raczej y, niska, niski procent y, tkanki tłuszczowej, y, to jakby tutaj dieta rzeczywiście ma bardzo duże znaczenie, bo trzeba liczyć każde ziarenko ryżu, ilość plastrów ogórka, wymierzać po prostu centymetrem tego kurczaka. Nie można sobie pozwolić na wiele innych na przykład produktów w pewnym momencie, w pewnej fazie gdzieś tam przygotowań do zawodów. No i ogólnie jakby dieta jest ciężka, dieta jest ciężka pod kątem psychicznym, bo mamy bardzo ograniczoną liczbę produktów, ale jakby jest to też ciężkie, dlatego że wszyscy dookoła normalnie jedzą na przykład, tak? Rodzina normalnie je. Jeżeli to nie jest para na przykład kulturystów, tak? Czy, czy, czy fitnessowców, którzy biorą udział i razem się przygotowują do zawodów, to tym bardziej sytuacja jest utrudniona. I taka osoba nie ma problemu żadnego, żeby pójść na trening, bo trening pójdziesz i zrobisz. Trening pójdzie i zrobi nawet dwa razy dziennie, jeżeli będzie taka potrzeba, tak? Natomiast właśnie dieta jest wtedy wyzwaniem, dlatego że na wiele rzeczy nie można sobie pozwolić, zwłaszcza i mało tego, jeżeli ktoś popełni błąd w diecie, <clears throat> naprawdę czasem nawet nieświadomie, bo nie zna jeszcze dobrze swojego ciała, nie zna jeszcze dobrze swojego organizmu i w jaki sposób on zareaguje na przykład na, nie wiem, jakiegoś powiedzmy mały łyk e, substancji niedozwolonej, nie wiem, alkoholu albo jedną kostkę czekolady, Przy tak niskim otłuszczeniu ciała to naprawdę y, może się wydawać dziwne, ale to ma znaczenie. I z tego podejścia kulturystycznego wzięły się ten frazesy, że dieta to siedemdziesiąt procent, dieta to siedemdziesiąt procent. Tylko weź sobie, zdaj sprawę teraz, człowieku, że ty nigdy nie będziesz kulturystą, mam nadzieję, czy kobietą, nigdy nie będziesz kulturystką czy fitnesską biorącą udział w zawodach, a jeżeli będziesz, to no, ja z takimi osobami nie współpracuję, jak wiadomo. Są do tego inni specjaliści, do których chętnie wyślę. Natomiast yy, jeżeli skupiamy się na zdrowiu, no to, to dieta nie może być jedynym elementem, ok? Dieta nie może być jedynym elementem i, i wtedy nie możemy sobie już pozwolić na ten frazes właśnie, ym, że dieta to jest siedemdziesiąt procent. Nie, nieprawda, tak nie jest. Wyciągnij sobie wnioski, jeżeli mi nie wierzysz, postudiuj temat. Ym, no i tyle, tak? Dla-, dlatego podejście holistyczne tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o aspekt zdrowotny, ma w ogóle rację bytu. Inaczej to nie ma racji bytu. Zmieniamy proste rzeczy, proste nawyki, czy wdrażamy proste nawyki, ale w każdym z obszarów, czyli są to nawyki żywieniowe, nawyki myślowe przede wszystkim i nawyki ruchowe, treningowe, tak? Ale ma to być systematyczny trening. Zupełnie inaczej będzie to wyglądać u osoby początkującej, zupełnie inaczej u średnio zaawansowanej, zupełnie inaczej u zaawansowanej. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zupełnie inaczej będzie to wyglądać u różnych typów kobiet na przykład, tak? Zupełnie inaczej się prowadzi osobę, która ma pięć kilo do zrzucenia, a zupełnie inaczej osobę, która ma piętnaście kilo do zrzucenia. Słuchajcie, to jest taka różnica ogromna. Natomiast ja nie wiem, dlaczego wszystko jest tak wrzucane do jednego worka. Wszystko jest jakby tak przedstawiane, jakby jakaś jedna rada była panaceum na wszystko. Tak nie jest, słuchajcie. Naprawdę trzeba sprawdzać takie rzeczy, yy, sprawdzać współpracę, z kim współpracujecie, czy ta osoba ma w ogóle kompetencje, czy ta osoba pracowała nad takim celem, jaki ty masz, yy, czy jak, jak szeroki ma zakres wiedzy, tak? Bo na przykład, no wiadomo, że jeżeli ktoś tak jak ja piętnaście lat jest w branży, no to sorry, ale nie przebije mnie ktoś, kto rok temu zaczął być trenerem i sobie gdzieś tam dopiero pyka treningi, tak? Albo na przykład skupia się tylko na treningach. Ja przez to, że bardzo dużo rzeczy przeszłam ze swoim zdrowiem, typu, nie wiem, kontuzja kolana, jedna, druga kontuzja, trzecia kontuzja, problemy hormonalne z tarczycą, metaboliczne, z neuroprzekaźnikami, No, choroba nowotworowa, to chyba wszyscy wiedzą, czy może nie wszyscy, no to teraz już wszyscy wiedzą. Jakby te rzeczy, które mnie spotykały na mojej drodze fitnessowej, też jakby wymuszały na mnie poniekąd to, że kształciłam się bardzo wszechstronnie, zarówno z dietetyki klinicznej, jak i takich, nie wiem, sposobów poprawy zdrowia, czy w ogóle naprawy zdrowia. Mam szersze po prostu pojęcie niż osoba, która gdzieś tam jest nowa w, w naszej branży, tak? Dlatego przeszłam w pewnym momencie na podejście holistyczne, bo tylko takie podejście w mojej opinii, w mojej skromnej opinii ma sens. Jeżeli działasz tylko i wyłącznie chcesz, chcesz działać na diecie, to wiecie, jakby mnóstwo kobiet do mnie przychodzi i mówi mi na konsultacjach, czy to telefonicznych, czy to takich, na których się spotykamy jeden na jeden, że no, jakby wynika z rozmowy, że skupiałem się tylko na diecie. I tak jak mówię, to jest błąd. To jest błąd, który wynika z tego, że wszędzie po prostu się pisze, że dieta to siedemdziesiąt procent, dieta to dziewięćdziesiąt procent i po prostu no, nie przemówisz takiemu człowiekowi. Tylko potem jest problem taki, że taka osoba podejmuje dietę, jakiś czas chudnie, no i potem efekty stoją. No i co teraz? Trzeba ciągle obni- albo znowu obniżać kalorie, albo wymyślać nową dietę, tak? No i tak jest najczęściej. I potem kończy się to, tak jak panie do mnie przychodzą, trzema czy czterema efektami jojo albo odchudzaniem się przez całe życie, bo przez całe życie bazuje się tylko i wyłącznie na diecie i na szukaniu diet. Bzdura totalna. Trzeba naprawdę przestawić w tej głowie i mnóstwo osób ma z tym niestety dużo do przepracowania i przede wszystkim w głowie, w mentalnym podejściu, bo tak jak mówię, jeżeli zależy Ci na zdrowiu, sylwetka ma być y, takim efektem ubocznym, no to a nie zależy Ci na tym, żeby się zarżnąć tylko po to, żeby mieć fajne ciało, bo takich głupków też nie mało, no to y, ja polecam naprawdę holistyczne podejście. Holistyczne podejście tylko i wyłącznie. I zmiany małe, stopniowo wprowadzane w różnych obszarach życia, powoli, również nie w taki sposób, żeby Ci ciało migdałowate po prostu zaczęło szaleć. To musi być zrobione z głową. Jeżeli to ma być trwałe, to musi być z, yy, zrobione z głową. Cele długoterminowe, długofalowe i takie, które chcesz utrzymać przez dłuższy czas, a nie tylko schudnąć do lata, czy tam do ślubu, a po ślubie znowu przytyć, wymagają właśnie takiego holistycznego podejścia. No dobrze, bo miało być krótko. <laughs> A jak zwykle trochę mi się przedłużyło. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że weźmiecie sobie to do serca. Pozdrawiam, pa!